No proszę
Wracamy.
Oj, jaką mam czułość.
wrócić na start.
Tam
Eee, elo,
Którym się wybiera?
jest start.
Elo, elo!
Proszę.
elo!
O.
Dzisiaj
W którym się
Ej!
sobie gramy w Deathruna, a jest z nami super mikro ekipa, jest z nami Paweł, Roki Doki, Plaga, Bakster, Chucken i Admiros.
wybiera?
<laughs> Siemano!
Yo.
Zakrztusił, nie?
Siema.
Ma.
Sra srać mu się przez gębę chciało.
<laughs>
<laughs>
Co?
Dobra, jestem, jestem martwy w
O nie.
Którym się wybiera?
tej chwili.
A, bo się można kręcić, też się chce kręcić. Halo, kręć się.
No dobra.
Kto tam już uciekł?
Bladeuszu?
Ej, ej, ktoś tam uciekł, co to?
O Jezu!
A,
Roki Doki?
Proszę wrócić na start. Proszę
Kolce!
już,
wrócić
No, no.
już zginął.
na start.
Serio.
Bladi, którym się wybiera drużynę?
Yy, ale nie no, automatycznie się
Musisz
Na razie jesteśmy
wybiera.
czekać, musisz
martwi.
No
Aha, to muszę
czekać.
ja już jest.
czekać, okej.
Żeby zaakceptować.
A, dobra, to może zakończmy tą rundę szybko, co?
Paweł i Plaga.
Żeby oni
Dobra,
Dobra,
To skończmy ten
chodź.
wrócili.
odcinek.
zakończę tą rundę
Chodź
To elo
wszyscy
O!
elo, dzięki za
O.
respią.
Co to było?
oglądanie.
Okay.
No, ogólnie
Co, się, co mi zrobiliście?
Admiros, jesteś Bogiem.
czy ktoś nie wie, na czym
A, smog.
Dobra.
polega Deathrun?
U, Paweł,
No,
O nie, no i Paweł.
aktywator.
to mówcie.
Okej, spokojnie.
To tak, Deathrun jest to... No poczekajcie, kurczę, co wam się tak spieszy?
<laughs>
No, Deathrun ogólnie
Jak to on podniósł?
O, fajne to jest.
rzecz biorąc to jest, jak sama nazwa wskazuje, wyścig śmierci, czyli my musimy omijać bardzo trudne pułapki, a śmierć musi nas zabić.
Sprawy.
I jeden, a tym
Aha.
Albo przepuścić.
razem w tym, w tym przypadku Paweł jest śmiercią i Paweł musi aktywować pułapki, które
Aha.
To lecimy.
my, które będą nas zabijać, a my musimy je omijać, żeby nie przypadkiem nas nie zabił. To jest bardzo ciężka.
Ale...
O! Co,
O, takie coś
O!
Paweł?
na przykład, tak? Aha, no,
O, nie
Na
no, no.
wchodźcie.
przykład coś takiego.
Ale ten, ten Deathrun jest trudny, bo nie widzimy, gdzie jest Paweł.
To nie wróci?
No właśnie, nie wiadomo.
To chyba nie wróci.
No,
No.
Nie wróci.
wiadomo, on może tu być.
Na przykład tutaj są jakieś ognie piekielne, co nie?
Ty.
I
O, o.
No, no.
one chcą nas
Albo
I nie można
poparzyć.
ognie, ognie lodowe.
się zwlekać, bo z tyłu będzie za zaraz zielony dym za nas, za nami leciał i może nas zabić.
No gdzie?
Też
Roki,
A tak?
niedobrze.
Gadasz.
Aha.
widzisz tu jakiś zielony dym? Nie ma tu
To biegniemy.
Ała.
zielonego dymu.
O,
Uff.
O!
O, o.
zimno, zamroziłoby nas.
No.
Na ognie.
Kurde.
To nie można tak.
O.
Dobrze, że wziąłem rękawiczki.
A może to jest tylko para wodna?
Na parawodna.
Tutaj, tutaj zamrozi się.
Aha, no, no.
Wow. To leć.
Dym leci, dym leci.
Jaki dym?
Dobra, ja wchodzę.
A skąd Roki?
Już leci? O!
Roki, skąd ty wiesz, że dym
O kurde.
Patrz, popłynął.
będzie lecieć? Oszuście.
No, no bo ja znam tę
Patrzcie, popłynął
Grał już.
mapę, przecież to w Deathrunach norma, norma.
normalnie, no. Tak?
No i co z nim?
No i on zabija.
Czyli Roki... O,
O, o, o, o,
Cześć.
zamroził się chyba.
zamarzło. O kurde.
O!
Ej, można po tym pływać?
A, to to zama...
Skakać?
O!
Marznięte.
O,
O.
To jest
marznięte.
Lepiej, lepiej się
Zamarzlina woda.
zamarzlina jakaś.
pospieszmy, szybko.
Wow.
A tu co?
Lodowisko.
To jest jakaś zamarzlina, widzieliście?
Proszę cię, przecież ten dym jest daleko.
Gaz leci.
To komu się spieszy, Roki Doki?
Wow, co to?
<laughs>
O, tutaj, tutaj jest ten.
To nie jest wyścig z czasem.
Jest i Marcin, no to jeszcze,
O,
Fuck!
jeszcze rok do
hej.
Nie
kolekcji i
Co on sobie zrobił?
skoczyłem.
Widziałeś?
jesteśmy gotowi.
Coś sobie zrobił.
<laughs>
Lecę!
Ach, kurde.
O kurde, no i ktoś spadł.
Uff!
Go, go, go.
Haha, przeskoczyłem.
Pla! A!
Hopla, jestem.
No już nie, nie da rady.
Admiros, chciałem ci rękę podać.
Oj.
Ej, uwaga, ten dym się zbliża, ten dym się
Cześć.
No to czemu nie podałeś mi
zbliża.
Ale on jest
tej ręki?
Szybko, o kurde.
daleko.
<clears throat> Trzeba było podać mi tę rękę.
No on już w drzwiach jest.
Szybko, Roki, podaj mi rękę.
Wow. Wow, kula! Orion!
<laughs>
O!
No.
Co to było?
Co się stało się?
Ja nic nie widziałem.
Nie widziałem tego.
O kurde, szkoda, że nie można podnosić pistoletów.
Indiana Jones poleciał z sufitu.
No nie.
Bo bym miał bałwanka takiego
Który to?
A!
fajnego.
Nie!
O.
Roki jak zwykle oszukuje, bo zna już mapę na pamięć, bo trenował przed
Utopiłem się.
Tak, na pewno.
meczem. Szybko, zabij go! Pokaż mu, kto tu rządzi. Roki, nie możesz tak oszukiwać. Bo ty już grałeś
Co to?
A.
mecz, grałeś już przed, przed tym i to jest oszustwo. Widzicie? To jest, on jest oszustem.
Roki, no.
Oszukista!
No.
Wyłącz komputer, no weź, no
Oszukista!
Patrzcie,
jak?
Wyłącz komputer.
bałwanek.
Wyłącz komputer natychmiast.
O!
Wyłącz
Mi
Nie dla swoich
go.
się sam wyłączy.
kolegów.
Armia bałwanków cię pokona.
Tutaj, tutaj on chyba nic nie włącza, ale nie można dotknąć.
O. Masz przerąbane.
Bo patrz, całą mapę zna.
No patrz, jaki, jaki oszust.
Roki, ty, ty jesteś ten już
Co ty robisz tam?
No z C S a znam, co poradzę.
wyrzu-, wyrzu-, wyrzucony z tej serii.
To tak i tak.
Idź już, idź spać lepiej.
No co? No co on robi?
No, wyjdź sobie.
Natychmiast.
No co?
Roki, no jak to pierwszy
Mogę
No.
Death Run i od razu będziesz pierwszy i
iść spać.
No,
Zaraz cię
ukończysz?
Roki, Roki, idź spać lepiej, natychmiast.
bałwanek uderzy. Zaraz cię bałwanek uderzy, zobaczysz.
Roki, uważaj, będą hejty w komentarzach.
No, koniec, skończ się.
Nie, nie ma to jak wsparcie drużyny, nie? Wow!
No, skończy się.
No, no i wszystkie pułapki od...
Co to było?
O, dobra, tu nie ma szans.
No, ej, to bez sensu, żadnej, żadnej niespodzianki nie będzie. Roki, idź spać
No ja, no, no idź
No trudno.
lepiej.
spać.
No idź spać, Roki.
O.
Admiros,
O, już.
Ja.
włóż Rokiego do klatki.
Rozkminione.
<laughs>
Dobra.
Nie ma.
Ja wszystko rozkminił normalnie.
<laughs>
No Paweł, za szybko.
Koniec tego dobrego.
O, nie, nie, Roki.
No nie, no co? Ja, ja nie znam tych pułapek.
Chodzi o reakcję, Paweł.
Ja nie wiem, co one robią. Ja.
O, dawaj, tego nie przejdzie, patrz.
No, no.
Zginiesz marnie.
No.
Haha, je, je.
Ej, do kla- no nie ma do klatki, no, bo mnie do klatki
Zestrzelilował.
Ale na pięć
wziął.
No,
sekund.
Co to ma być?
dobrze.
Albo uczciwie, albo i wychodzę, kurna.
Ale pier... nie zdążyłem cię wziąć do klatki, a już zginąłem.
Albo albo wychodzę. A, to tylko...
Dobra.
O nie. <laughs>
Czekam.
O, teraz morderczy
Co teraz?
No, no.
Chucken będzie nas...
O, patrzcie.
No, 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 no. Czekajcie, no.
Próbował. Co to jest?
Patrz, patrz, czekaj.
O, już możemy iść.
Chyba tak.
Tak. Chyba tak, jest bezpiecznie.
Dobry.
Juju.
Ja myślę, że on tego nie zrzuci.
Nie, on tego nie zrobi.
Nie, on jest na tyle
Chucken?
Ja myślę, że nie ma do tego
dobry, że...
Nie, no Chucken.
jaj. O.
Nie ma.
Chucken taki nie jest.
No nie!
Jest, dobrze.
No,
<laughs>
Po Rokidoki.
widzisz, Roki? Kara boska cię spotkała.
No to... No, za karę.
Ta kara.
Boska kara.
Czekamy?
A masz!
Kara boska.
Poczekajcie chwilę.
<laughs> A kto, kto, przepraszam, teraz jest naszym mścicielem?
Po, poczekajcie.
Ja jestem.
Chucken.
No tak?
O kurczę.
Chucken jest włączycielem teraz.
O kurczę.
Chce nas wyczakać.
Włączyć czym?
Ło kurde.
Ha!
O kurde.
Bakster. Straciłeś życie trochę, czy jak to wyszło?
Jaki joke, trzeba wyczakać.
No ktoś musiał stracić.
Straciłeś życie trochę, czy jak? Ej, to niebezpieczne, bo jak zostaniesz zamrożony w-, na przykład po środku, jak jesteś pomiędzy, to co się dzieje? Twoja góra jest tylko na górze?
Chyba, chyba zginiesz, ale możemy sprawdzić. Dawaj.
<laughs>
<laughs> A to jest nie do przejścia, jak to mamy przejść?
Jak tapla po tej wodzie. No szybko.
Przepłynąć trzeba właśnie.
Ej, ta zielona kulka tam leci.
No musisz, musisz ten, bo musisz, wiesz, na, na główkę
Nie wiem, czy mam się nią
Można
skaczesz, na główkę
przejmować, czy nie.
kogoś popchać? Admiros, chodź tam, ty jesteś Bogiem, ciebie nie
skaczesz.
Dawaj.
zamrożą, idź.
No.
Ja muszę poczekać chwilę, wiesz?
<laughs> Ej, bo to trzeba tak szybko wskoczyć na
Tak, <laughs> noga cię boli?
O.
główkę i po drugiej stronie wyskoczyć.
No, ja, ja nie mogę tam
No.
No, no.
przejść, bo
Bo ten...
No to lecimy.
ja będę się unosił na wodzie.
Dym was goni, dym was goni.
Dym? O
O, no i
What?
kurde.
dał radę.
Dobra.
Dobra, dobra.
Jak to
Brawo.
O!
Jak?
O!
Baxter zrobił?
O!
No, dym, kurna.
Świetnie.
Co to tu jest?
O,
O, tu jakaś pułapka była, bo
Ło!
Remigiusz.
pamiętam.
Ło!
Cześć, Rok!
Remigiusz patrzy.
Remigiusz!
Masz
Pułapka Marcina cztery tysiące
Nie tylko.
woko!
siedem.
To jest jakaś pułapka, na pewno.
Tutaj w każdym odcinku.
Tutaj y, zapadnie się ziemia.
Tutaj się zapada. No, zapada się.
Dobra, szybko, ej, Chucken, uruchamiaj to, bo nie mam czasu.
Yy, to, to nie jest pułapka.
Nie ma uruchom...
Ło, dym! Dym!
Nie no.
Nie ma czasu.
Dym!
Ty
O
Tu jest
luju!
Dym tu jest.
nie, to jest najgorsza pułapka.
Nie!
Co to jest? O nie!
Nie, nie!
O!
O,
No.
Nie!
Uciekaj!
Admiros!
O!
Nie!
Jak?
<laughs>
Jo!
Za co zginąłem?
Jak mnie wyrwało normalnie, no.
No,
Ale się
Go, go, go!
duszek cię zabił.
przestraszyłem.
Go, go, go!
To mnie zabiło?
Jestem.
Duszek ten.
A, z tyłu,
Ej, nie wiem, jakaś kula się...
Ja pierdzielę.
dobra.
Co, a tu coś jest? Bo ja nie wiem.
No bo już, już, już cię
Kula śmierci.
A.
trafił, no.
Tu coś jest?
Ja zapomniałem
Bo ja nie wiem.
Dawaj, Bladi.
o tym całkowicie.
Tu coś jest?
Robimy.
Halo?
Nie
Na pewno.
Bardzo niebezpieczne.
ma. Jest dopiero dalej, jest dopiero dalej.
Jest, jest coś. Jest tu coś.
Tak? Ja to mu ufam, nie?
<laughs> Ja tam ufam, tak.
<laughs> Widzimy właśnie.
No trudno. Kurde!
Wow!
O, o!
<laughs>
O.
Wow! Jeszcze ja bym dostał drzwiami za chwilę.
No wiesz co, ale okłamałeś mnie, Chucken.
O! O!
Mógłbyś być chociaż uczciwszy bardziej.
A! Plaga za tobą!
Nie! Co to było?
<laughs> Duszek ten! Już duszek was dogonił.
Jej!
Ja.
No, ten duszek
Ja...
Drzwi były
No
śmierci, bo to jest duszek śmierci,
zamknięte.
Duszek jest
przed którym trzeba
plaga, no.
przekichany.
uciekać.
No znowu Paweł.
Nie miałem szans.
No, Paweł?
O nie, tylko nie Paweł. No to nie mamy szans żadnych.
Tylko biegnijmy. O!
Hej.
Biegnijcie!
Żartowałem. <laughs>
No,
<laughs>
Baxter już leci, patrz.
trzeba to szybko robić.
Uuu, nie ma go. Paweł, goń Baxtera, bo przeżyje.
Ej, zabij tego Rokiego.
Jakiego Rokiego? Przecież jestem z tyłu.
No jak?
Baxtera goń.
Nie!
Goń go.
No co goń go, ej!
Wcale nas nie zabijaj, goń go.
Plagę! <laughs>
Bez ja. Max.
Jakie łeby, no?
Nie, uff.
Bardzo ładnie.
Ale patrz, jak ładnie nam poszło.
No jakie łeby?
Szybko za mną, ekipa.
Go, go.
Gdzie jest Admiros?
Uważaj na te drzwi.
Admiros!
Poświęciłem się dla was.
O!
Jest, udało się.
Skoczyłem. No, udało się.
Dobra, lecimy. Nie zamknie tych drzwi.
Że nie brakowało.
O.
No, całe szczęście.
No.
<laughs>
Haha.
Ale fail.
<laughs>
Ej, musimy uważać, bo Paweł jest najlepszym aktywatorem na świecie.
Ja.
No
Tak.
In the world.
cicho! Jeśli nie nauczyłem jeszcze...
Nawet to rozbić?
Widzieliśmy właśnie w pierwszej rundzie.
Nie wiem, jeszcze nie nauczyłem się. Czekaj, co tu w ogóle było?
Dobra.
Co tu, co to robi w ogóle?
To?
Wolę nie ryzykować.
Oho, tu z góry coś leci.
Ja nie wiem, co to...
To, to zabija ciebie, to zabija ciebie, Paweł, więc nie, nie.
Tak? Nie klikać?
No, nie, nie, nie.
Właśnie, zapal latarkę, to może pomóc.
Tutaj nie można wejść na to.
<laughs>
Halo, coś, co się dzieje? Paweł.
No nie wiem właśnie, nie wiem, do czego to służy.
Paweł, kliknij guzik, to będziemy wiedzieć, co się stanie.
No nie wiem, no...
No.
Tak wiesz.
To plaga stań na środku i ten.
No właśnie, bo nie wiem, co się dzieje. To jest bardzo...
Później drugi...
No
Wow!
O, i po Rokim Dokim.
nie no.
Bardzo dobrze.
O!
Oj, Roki, przykro mi, no.
<laughs>
Bardzo dobrze.
Kurde, te wypadki chodzą po ludziach, nie?
Dobrze to Paweł rozegrałeś.
Przynajmniej się poświęciłem.
Dobrze to rozegrałeś, tyle powiem.
Wypadki chodzą po ludzi.
No,
Minął całkiem
Nie, nie,
O,
przypadkiem.
rozegrałeś to
o.
O!
naprawdę...
O, czak.
Profe...
O, tam coś, tam jakieś
To który
O kurczę, tu się... A co to się?
wypadki są, widzę.
pierwszy będzie?
A to się nie odnawia?
To ja tu stanę, nie? O, nie!
Nie, to je, jedno jest prawdziwe.
O!
Tu, tu,
Dobry.
A.
tu losowo mapa wybiera. Tutaj aktywator nie wybiera tego.
Hop. O, nie!
<laughs>
No, nie doskoczyłem.
Bo to trzeba nie, tylko nie bany hopy.
Uff, udało się. Dobra, a co tutaj? Bo to też jakieś takie przebiegłe się wydaje.
O.
Przybiegło jest?
Admiros zaraz też zginie.
Zatrzymuje się.
Musisz przebiegać.
Zatrzymuje się.
A, no niewiele
O,
Idziesz normalnie, ale może się zatrzymać.
brakowało.
O, blady sobie
Aha,
Hmm.
niestety.
no dobra.
Dawaj, Paweł, kliknij go.
Dusz, dusz, dusz
Brawo.
O, ale pomogłem.
karma jest.
Brawo!
Brawo!
No nie.
Dobrze poszło.
Świetnie.
Świetnie.
Zatrzymaj się! Jest, dziękuję. <laughs> Yeah.
To mi się nie podobało, to mi
Ty czekasz, aż się
O, Paweł
się nie podobało.
zatrzyma.
spadł.
Aż tak słaby jesteś.
Ciśnij go, Paweł.
Tu, tutaj nie możesz dotknąć bałwanów.
Spokoj, akurat...
A może musisz je wszystkie rozbić?
Jak bardzo by cię nie kusiło, nie tykaj marchewy.
<laughs> Akurat w unikaniu bałwanów to jestem mistrzem. <laughs>
Tak.
Tak, tu nagle wybuchają ci wszystkie.
Trening z dzieciństwa po prostu.
Aha. Aha.
Synku, zanim przyjdziesz do domu, omyj bałwankę.
Nie tykaj bałwana.
O, to jest wiem co to jest, ten potwór. Gin śmiercionośny potworze! Gin! A masz! Nie wiem co z nim, on, on żyje
Ej, on ma
A,
chyba, co nie?
uczucia.
Prze
a co robi
To jest
przeskocz go,
ten potwór w ogóle?
krokodyl?
przeskocz go, spróbuj go przeskoczyć.
To krokodyl, co? To jest wieloryb.
Co robi krokodyl?
To jest
Krokodyl,
Przeskoczyć go?
chyba krokodyl, nie?
tak, to jest krokodyl.
Patrz.
A.
Krokodyl, to jest wieloryb. On ma
Wieloryb.
Ej, mogę mu
O.
uczucia.
zęby umyć w sumie.
Krokodyl.
U, umyj mu zęby, umyj mu zęby.
I mogę na to wejść? To nie gryzie?
Tak, tak.
Możesz.
Nie.
Jest. <laughs> Dobra, co tu jest?
Jezu.
Tu też jest jakaś pułapka.
Z góry chyba leci.
O, to gniecie chyba, wiesz?
Normalnie Bloody B H P pierwszorzędna rzecz.
Myślisz?
Myślę, myślę, że możecie zgnieść. Ale mogę się
Myślisz?
Ale już nie jestem.
mylić.
O, Bladi bunny hopy.
Ale <laughs> mogę, mogę się mylić.
Ło!
O!
O!
Nie zgnietło go.
O!
Nie zgnietło.
<laughs> Patrz, patrz, zrobił cię.
Aha. No to,
Oj, tutaj jest to dwie
A
to, tutaj jest
ostatnie.
co to, a co tu chodzi?
najgorsze.
Co tu trzeba zrobić?
Tutaj cztery kolce w górę idą po prostu.
Się kręci. Tutaj taka
<laughs>
Ale są cztery kolce w górę, z tego co ja widzę.
klatka spada, nie? To, to jest z tą klatką,
Znaczy są na dole,
No są na
wiesz?
one do góry się będą.
dole.
Co na dole?
No, one idą w górę.
One, one wyskoczą tak, że nie będziesz mógł ten.
I one się zniszczą.
A, one wyskakują?
A i, i tych dwóch nie możesz...
Wow.
Ło!
No właśnie, to jest głupie.
Uuu.
To jest najgorsza
Umieraj.
No, to jest...
pułapka.
To jest trudne.
Zgiń, umieraj. Umrzyj.
Ale ty nie możesz z bunnym hopem, no, bo ty
Niezłe.
Nie możesz, musisz przeskoczyć
spieprzysz.
Akrakada...
te kolce.
Będziesz, no, łatwo na kolce wpadniesz.
No, umrzyj.
Akrakadabra!
Te się nie zatrzymują, tylko te cztery kolce tak w górę idą.
No
Dawaj, Paweł,
Jak, jak on
nie.
odklikaj go.
włączy.
No, no ale on musi iść, no nie no co czeka, no ciśnij.
Ciśnij go.
Dawaj, Bloody.
Dawaj.
Ciśnij.
Ło!
O!
A.
Idealnie.
I co się stało?
No i podniosły się.
Podniosły się tamte.
Teraz,
A.
No i teraz idź.
teraz to przejdź.
Teraz, ło!
O, o kurde!
O! <laughs>
Tak.
Trudne to jest.
O!
Mocne.
No te, ta ostatnia pułapka. O,
To
Co ty
Ło, jestem
niełatwe.
mówisz?
o.
aktywatorem!
No nie, Bakster
Oho, Bakster, o
Master.
aktywatorem.
nie.
Haha.
O nie, tylko nie Bakster, no to nie mamy żadnych szans.
O!
Chociaż to nie jest tak źle jak z Pawłem, ale jest bardzo źle.
<laughs> Cicho, cicho, <laughs> dobrze jest. No.
Wszyscy skaczą, kurde.
A. Nie, nieprawda.
No bunny, bunny hop.
Ja się, ja się uczę bunny hopy robić.
Plaga ogólnie jak chcesz skakać, jak przytrzymujesz
O ty!
<laughs>
spację, to ci cały czas skacze, co nie?
Przytrzymujesz.
No, no, właśnie
Tutaj masz auto bunny hop.
Udało mi się.
trzymam ją. Próbuję coś zdziałać, ale nie wychodzi mi.
No hej.
Ale trzymasz tylko A i D.
Patrz, tam jeden ci uciekł. On ucieka.
A, A albo D, jak skaczesz i machasz myszką.
Ta pułapka była już zamknięta, czy co? Czy nie? Nie wiem, czy nie.
Nigdy nic nie wiadomo.
Ha!
Cześć, Bladi.
Ale żeśmy ich załatwili teraz.
Ej, o.
Ech.
Ej, no bez jaj, co to ma być?
Te bunny hopy nie działają, to zepsute.
No nie.
<laughs> Brawo, Bakster. Ale tam nie
Nie, Jezu tu!
O, o, o.
gazuj.
Dobrze. Hehe, <laughs> załatwiłem ich tu znowu, co nie?
Ach, pouciekali ci tam. Widziałeś, jak ci pobiegli?
Patrz, jak ci pouciekali.
No ja wiem, ja już tam za nim, u nich, koło nich jestem.
Jak ci pouciekali, norm.
Zaraz ich zabiję.
Na pewno. <laughs> No na
Ja, ja, ja.
No wejdźcie sobie.
pewno nie stoisz przy gazie.
No to nie wierzcie mi.
Wcale nie stoisz tutaj,
<laughs>
Co robisz, Roki Doki?
nie?
No spraya stawiam, żeby zobaczyć, dokąd do, dochodzi ten, ale ja spraya nie widzę.
Patrz, jakie sprytne rozwiązanie.
Takie spryciule takie, nie? Takie coś
Dlaczego
Kurde, ja bym nie
tam
nie widzisz spraya?
pomyślał.
Ja widzę spraya.
kombinują, takie.
A tu widzisz.
Ale mojego tak nie widzę.
Proszę bardzo, no.
A?
Widzisz mojego spraya?
Pa.
No już.
Nie widzę.
Dobrze, lecimy, dawajcie.
Fuck!
No właśnie.
Nie!
O, o, kula leci.
O kurde. Widzę, tak, widziałem twojego spraya. Normalnie,
Ła!
Ło, jeszcze gaz
cały czas.
A!
odpalił.
Ej, on cały czas tam był.
Kubany, no
Bladi, chodź,
Ja byłem tu i tu.
jak, kulę też
Puściłeś.
skocz tutaj.
odpalił.
Jak mogłeś to zrobić Bogowi?
Tutaj patrzcie. Tutaj, tutaj skoczcie.
O, co tu jest? Tajne przejście.
Ej.
<clears throat> To jest bałwanek, ale trzeba mieć
U.
O.
pistolet.
Na razie.
O.
Nie! Chamie, ty prostaku, ty... O!
O, gaz leci.
Ha.
O nie, tylko nie gaz, szybko musimy uciekać.
Zginął go.
Musimy szybko.
Zginął go. <laughs> Tak było.
Paweł, trzymaj się.
Podnieś mnie!
No.
Defibrylator! Defibrylator!
Cześć, medyk.
Medyka! Dajcie,
No radzę się
Medic.
sanitariusz, dajcie
Kurde, nie wziąłem tego
pospieszyć, bo zaraz tu gaz przyjdzie.
sanitariusza!
perka, wiesz? O.
Potrzebny sanitariusz.
To ja pójdę bokiem, nic mi się nie stanie na pewno.
Idź tam z boczku.
Ło!
Tak.
<laughs>
<laughs>
Co to było?
Właśnie dlatego spraya dałem.
Akurat w tym momencie.
Dlatego spraya ci dałem.
Dlatego tam spraya dał.
No i co?
Nadal nie wiem, o co tu chodzi. O co tu chodzi?
To z góry tam spadało coś przecież.
No uaktywniłem, no.
A, taki, taki to jest dodatkowe
No.
Nie.
utrudnienie.
Taki feature, kurde, że się rozpadają jeszcze.
Nieprawda.
Tak.
O kurde, tu z boczku się
<laughs>
<laughs>
padają.
Musisz przejść po
Co?
Jak on to przeżył?
krwi, musisz...
Jaki
Przeżyłeś to?
Cheater!
to był M L G?
Cheater!
Co on zrobił?
Ale hamuwa.
Ja pierdzielę.
Jak ty to przeżyłeś?
Ja pierdzielę.
Ładnie, ładnie przeżył tam.
Bardzo ładnie. Bo tak jest.
Ale niestety wpadnie, wpadnie, wpadnie do gorącego źródełka.
Oszukista.
O!
Tak.
O!
No, całe szczęście.
Tak.
A,
Kurde.
O.
no i przyszłość.
Rocky noob, Rocky noob.
No to fajnie.
Ugotowany.
O, w końcu.
Admiros.
Admiros.
O, teraz się zabawimy.
Aha.
Admirosie, Admirosie, uaktywnij pierwszą pułapkę. Dziękuję.
Eee.
<laughs>
Patrz, patrz, M L G.
<laughs>
Pa.
Moje modlitwy zostały wysłuchane.
Go.
Go, go, G I Joe, go, go.
Admirosie, Admirosie, drugą. Dziękuję.
Wow.
O!
O kurde.
<laughs>
Go, go, go.
Jezu, mnie, mnie te kolce popchnęły jedynie.
Admiros jest dzisiaj łaskawy.
Admirosie, nie uaktywniaj nic.
Kto się sparzy? Ten się sparzy.
Łosie, łosie, Admirosie.
Łosie. Biegnijcie, łosie.
No
No i co?
Patrzcie, uciekł mu.
Admiros!
O, zabił go.
Z Admirosem nie jest łatwo. Ła, jaki unik zrobiłem.
O, o, o! Ja pierdzielę.
Ło.
Kurde.
trzydzieści H P, ała.
Boże, trzydzieści H P ma.
Jak ktoś tu polatał w ogóle.
Oszczędziłem cię, oszczędziłem cię.
Roki.
O, tu będzie kula
Poszło?
Co, Roki?
To mi z powrotem, kurde, a jak on to przeżył?
śmierci, fajnie.
Haha, Admirosie, nie pokonasz
trzydzieści procent.
Nie wiem, sam nie
mnie.
<laughs>
wiem.
Chodź tutaj i walcz.
Ja to, ja to... Nie do wiary.
A co to jest?
No walczę, walczę.
Dawaj kulę.
A kula.
Uwaga, leci kula.
No, pójdź mu tam.
Akrakadabra. O kurde, szybko uciekajcie!
<laughs>
O, jest.
<laughs>
Haha.
Dobrze, dobrze.
Dałeś się nabrać, Admirosie.
Aż się strzępiłem.
O.
U, no trochę się dałem na
O, Paweł.
<laughs> Znowu jęki dziewicze.
Co się z Pawłem stało?
Co się, Paweł, stało?
Nie wiadomo właśnie, co się z nim stało.
Poślizgnęłam się.
Ojeju.
Zrobimy szpagat.
<laughs>
O,
Myślę, że on tego nie zamknie tym razem. O.
A.
O,
O, nie
A to z
opóźnienie.
Dał nam przerwy.
zamknął.
opóźnieniem dużym działa.
zamknięte.
No to super, no to teraz bez problemu przejdziemy.
No,
No,
Teraz to już luz.
duże opóźnienie jest.
ostatniego nie przejdziecie.
Teraz mamy ile? Cztery osoby.
Kurde.
No, to teraz już spokojnie.
No.
O, to jest najłatwiejsze chyba ze wszystkich.
Dobra, ale myślę, że tu was, tu was
O kurde.
O!
puszczę.
Haha.
Dzięki.
Dobra, tu będzie najlepsza zabawa, bo tutaj nic nie muszę robić. No, wpadajcie do źródełka, zapraszam.
Aha, no to fajnie.
Kto, kto chce gorącą kąpiel?
Wpadajcie do źródeł.
Za darmo.
Dawaj łysy z Gmoda, Plaga, łysy z
<laughs> Gorąco.
E, ja...
Gmoda dawaj.
Gorąca kąpiel tylko u Admirosa.
Ja to nie, ja podziękuję, wiesz? Ja się myłem w zeszłym
Wow, ładnie.
O.
Oho, oho.
miesiącu, także to...
O!
Widzicie, jak jestem dobry człowiek?
Ale porobił.
Co? No nie, no przecież...
O, patrz jak powpadali, patrz!
Nie!
<laughs> Wszyscy wpadli, nie?
Ło!
No spoko.
Wiesz co? Już otwar- otw- zrobiłem im tu przejście, a oni jeszcze powpadali, co nie?
Ło! Lecę do ciebie, siema, jestem.
Głupcy.
Nie wiem, ja bunny hop.
O!
Jak ty to zrobiłeś bunny hopem?
Teraz robimy to.
Oj.
O kurde, uderzyło mnie.
O!
A, żeś
Prawie nic nie włączyłem.
O, o.
zrobił.
Bladi, co ci się stało?
No, dostałem
Patrz, ja tu...
E, o,
O,
A, bo ja
po twarzy.
dzięki.
czemu
to mogę zatrzymać.
Dzięki, świetnie.
zatrzymałeś to?
<laughs> Super. E, trochę się lękam. Wow.
Nie lękaj się.
Nie, nie
No, dobra.
Ja.
lękajcie się.
Co?
O!
A, to jest, to jest kolejny death run, w którym nie trzeba nic robić, a i tak wszyscy zginą.
Lękajcie się narody. Plaga.
O, teraz ja jestem śmiercią.
<laughs> No, ja
Plagę?
Teraz plaga
też.
Hej, hej, robaczki.
jest, jej!
Wow.
O nie, tylko nie
Coś ci nie wyszło.
O!
wszechpotężny Plaga, no to nie mamy szans.
Przedwczesny!
Chociaż to nie jest...
Spokojnie.
Przedwczesne otwarcie!
Nie, nie, to nic się nie stało.
<laughs> Patrz,
Ej, czemu nie
E, co tam?
pobiegł ci.
spuściłeś to na niego, ej?
Cześć.
E. E.
No ej, no.
Ech, ech.
Nie, no bez jej, no.
<laughs>
Jak ci pouciekali?
Ej, poczekajcie, no.
Uwaga, robię bany hopy!
Halo.
Hopa!
Nie ma czekania.
Kto tam tak pobiegł?
A!
Bo zaraz duszek tu będzie stół.
<laughs>
On już jest daleko! Szybko, teraz!
Nie, no kurde, ja muszę wrócić do nich. Tam, dobra, biegnij. Najwyżej wygra jeden. Resztę zabije.
No nie! No nie, to jest jakie chamstwo!
Aha, wiedziałem, że
<laughs>
Jakie chamstwo normalnie.
wiedziałem, że to zrobisz, no nie.
Żegnaj, Bladi.
Nie.
Czym się...
<laughs>
Oh my god.
Wiedziałem, że to zrobisz.
O.
Dawaj, Admiros Bogu, pokonamy go.
No, na pewno.
Tu, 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 tu.
Wiecie, muszę wybrać źródełko. O kurde. O kurde!
Ło!
O.
Zapomniałem, że tu się zapada!
O nie, tylko nie Admiros.
Jezu, już myślałem, już mówię, już myślałem o tym źródełku, co tam było.
Niedobrze.
Że taką sobie kąpiel wezmę cieplutką.
Oj.
Tak.
Oj.
Cieplutką kąpiel znalazł.
O proszę. O proszę.
Dobra, teraz zabij go, Plaga. Zniszcz jego, zniszcz go, jego umysł.
Nie ma problemu, już go zabijam.
Zniszcz go.
O!
No, ale żeś go zniszczył.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Ale ładnie zrobiłeś, no.
Po prostu.
Jak Paweł.
O, Roki.
Dawaj.
No, teraz go zniszcz.
Ale tu wpadniesz, tu wpadniesz na pewno.
Na sto procent.
Dokładnie, bo Roki jest, Roki jest nubem, pamiętaj o tym.
O!
Ło! Ło!
Dawaj, Plaga, tu go teraz
<laughs> Na ostatnim
Ostatnie.
zniszczysz.
dednę.
Teraz, teraz to już wiesz.
Dawaj, uruchom wszystkie bałwanki, teraz.
Wszystko w, w rękach marchewek.
Uzbrój bałwan, bałwanki.
<laughs> Uzbrój bałwanki, tak jest.
Dawaj, załaduj mu tą marchewę, no.
<laughs>
Jedziesz.
Weź mu marchewkę, wyjmij mu
Uzbrój bałwankę.
Bierz go, Romek.
tą marchewkę, no pewnie, że tak.
Zobacz jak Roki ten, Roki się spłoszy za chwilę, przegra to. Ej, Roki, spróbuj, spróbuj przeskoczyć przez bałwanka, może się uda.
Dawaj, po samą natkę.
No właśnie.
Nigdy nie, nie
O, właśnie.
No.
próbowałeś w dzieciństwie skakać przez bałwanka?
Właśnie.
No, tutaj Plaga spokojnie. Tutaj spokojnie z tą orką, spokojnie z tą orką.
Król krokodyl. Z orką.
<laughs> Z marchewką.
<laughs>
Orka, orka.
No spokojnie, Plaga, bo on chce cię ten oszukać.
Orka z Majorki.
Spoko luz.
Oszukać cię chce.
On cię chce oszukać.
Więc nie, nie spiesz się z tym za bardzo.
Patrz, jak się rozpędza, uwaga!
To jest oszukista.
On teraz też oszukuje.
Rozpędza się.
On oszukuje, widzisz, on jest oszustem,
E.
O kurczę.
Plaga. Nie słuchaj go nawet. Nie, wiesz, to nie włączaj tego.
Nie.
O!
<laughs> No.
Jezu!
O, ładnie.
Au.
Plaga, nie powinieneś tego włączać po prostu.
Get to the chopper.
Au, get to the chopper!
Aha, aha.
Au.
Dawaj, kręćku.
No, aha.
No.
No, Roki, uspokój się w końcu.
Jedziesz.
Widzisz, jaki Roki jest? On tylko, on tylko jaja se robi.
Dawaj, Jordan.
Tak naprawdę nigdy przez to nie przejdzie. <laughs>
Może tak być.
<laughs>
Ale i tak kolce go pokonają. Nie, nie, nie ma się co martwić.
Albo Ghost go dogoni.
Rocky Ghost za tobą.
Wow!
O, ale to było do, ale to było bliskie.
Au.
Jej. A co tu się robi w ogóle? Nie, nie kumam tego.
Ja też nie wiem.
E, aha, no to,
To średnia pułapka.
O.
Dobra, tutaj na spokojnie.
na luzie.
No.
Śmiało, przeskakuj.
No przeskakuj, Roki.
Nic się nie stanie.
Patrz,
Ło!
O, farciarz!
Przeszedł!
Co?
Ja!
Ja nie mogę,
Ja!
Jakie L G?
Jak
wygrał to.
Ja!
skoczył.
O nie, o
To za
To też
nie.
oszustwo.
koniec.
Ale Roki oszukał jak zwykle zresztą.
Koniec tego.
Który dzwon?
Za tobą.
Który dzwon uderzy Roki?
Ej, dlaczego ty dzwonisz wszystkie dzwony?
Co się dzieje?
<laughs> Czemu dzwonisz wszystkie?
Bo mogę.
On lubi dzwonić, dzwonić.
Może to jakiś
No, weź się tutaj.
Jeden tylko.
ten, dodatkowy room.
To jakaś świąteczna mapa chyba jest.
A W P, Bunny Hop.
E, e, no będziemy walczyć, dawaj.
Hmm, A W P bez... Nie no, A W P nie
<laughs>
Nie będzie
A W P.
można.
A W P pewnie.
Nie, nie.
Uru. O, gdzieś jestem w jakimś czarnym pokoju.
Co?
Co się stało, bo ja nic nie widzę.
O,
Ja też nic nie widzę.
Ja jestem w
ja widzę.
Wow, wow.
dupie.
Ciemność. Ja też.
Ej, ja potrzebuję noclipa.
Ciemność zapadła.
O Jezu.
Chyba nie do końca to działa jak trzeba.
Nie, nie, nie teleportowało mnie.
<laughs>
No i no Roki, umarłeś po prostu.
E, mm,
Jesteś w piekle teraz.
Jesteś w piekle.
e,
E, ja tam, ja tam nie wiem, co się dzieje właściwie.
Ja jestem gdzieś, za, ja wysoko zostałem zrespiony.
Nie no, dobrze wam poszło, nie?
Hmm, a gdzie powinien być?
Może weź mi noclipa włącz.
trochę w boku jestem.
Ja jestem trochę z...
Tam jesteś, nie włączaj mu noclipa.
<laughs>
No to...
<laughs> Hmm.
E,
No to ja nic nie zrobię.
Czekaj, może, może klatkę trzeba zrobić.
e,
Hmm.
Nie, do, dobrze, dobrze, to, to, to tak miało być pewnie.
Nie mam pojęcia, co się wydarzyło.
ja myślę, że wygrałem po prostu i to o to chodzi.
No, chyba Plaga wygrał po prostu.
Myślę, że to
Tak.
O.
No, też mi się tak wydaje.
właśnie tak się wygrywa śmiercią.
To nie.
Złe drzwi, złe drzwi użyłeś po prostu.
To nie fair.
Niestety, a, y, bo to było, musiałeś po-, podjąć wybór, Roki, tam w tych trzech tunelach i po zły podjąłeś wybór.
Najlepsza wygrana.
Co
A,
<laughs>
nie?
czyli, czyli A W P
Za dużo wybrałeś.
Także
muszę wziąć następnym
No.
teraz do końca życia będziesz tkwił tutaj.
razem, okej.
Nie no.
Ten, odcinki możesz tu nagrywać, jak chcesz.
Dobra, Admiros, zabij Rokiego, koniec tego dobrego.
No nie, to, to ja sam się zabiję, nikt mnie nie zabije, ja sam.
Tak. O.
Nie sam.
Ja
<laughs>
O, o, czyli wygrałem.
byłem faktycznie za wysoko. To nie fair.
<laughs>
Nie zdążyłem cię zabić.
Admiros, znowu ty.
Kurde.
Hmm.
No znowu ja, no bo ja jestem Bogiem, no to wiesz.
No, ja, ja nigdy, nigdy, zawsze nigdy, nigdy ja na przykład nie mogę być.
Dobra, dzisiaj będę bardzo łaskawy. Możecie, możecie iść, nie uruchamiam żadnych pułapek.
Tak, tak, tak.
Tak?
Poważnie, no to jest tak.
To spoko, to ja biegnę. Go!
Biegnijcie, naprawdę.
Je, je.
Żadnej pułapki nie uruchomię aż do pewnego momentu.
Do pewnego momentu.
Do pewnego momentu?
<laughs>
<laughs>
Aż wszyscy będą pod wodą, nie?
No dokładnie. Nie no, tutaj na razie nie ma co.
Ta, nie ma.
No co? No właśnie, tak myślałem.
Ja mu nie ufam, ja mu nie ufam, ja mu nie
No
<laughs>
ufam normalnie.
ja nic nie uruchomiłem. To się samo włączyło, tam ja tu nie mam kontroli nad tym.
No nie. Ginąłem.
Dobra.
Ty no, jego tu nie ma.
Ma mnie.
No nie, no znowu! Ja pierdzielę. Zawsze w tym samym miejscu.
Boże, widzisz, wszyscy się zabijają.
On to lubi, jak się parzycie w tej wodzie.
Nie uruchomię żadnej pułapki, a i tak zginiecie. O!
Jak to się dzieje?
To jest najtrudniejsze.
O!
No
No what the
O,
O!
patrz.
fuck, jak miałem to?
O.
nie ma.
Hmm, ja nie wiem jak to...
<laughs> Wierzę w was, uda wam się, na pewno.
Zastanawiam się w sumie jak to przejść.
Wziął, wziął się i umarł.
Jak, jak to przejść?
Jak to przejść?
To już tylko dwóch biegaczy zostało?
Nie wiem.
<laughs> No.
Tak.
Dobra, przejdziemy tak, tak,
Bez jaj.
Ło!
tak i tak. O, udało się.
M L G.
O, brawo, Blady.
No,
Daj spokój.
No.
Admiros, bądź łaskawy mi to uruchom.
Na pewno coś
Dobra, uruchamiam się,
O.
Dziękuję.
Biegnij szybko, biegnij.
Czekaj, czekaj, takie pytanie, Bladi, czemu ty wyglądasz jak Harry Potter?
O kurde. No bo jestem Harrym Potterem.
O.
Ale ręka ci świeci, wiesz o to chodzi, o to chodzi, wiesz, tak ten...
Co?
Bloody?
Tak?
<laughs> No ręka mu świeci, nie?
O!
Fuck?
Aha, no.
Bo, bo ja jeszcze zanim, bo ja zacząłem, zanim zacząłem nagrywać Garry's Moda, to był, właśnie byłem Harrym Potterem.
Dobra, do ataku moje bałwanki!
Ej, to pokaż, pokaż bałwankom swoją
Aha, aha, aha.
To dlatego nowych części Harry'ego Pottera nie ma.
komnatę tajemnic.
To przez ciebie.
<laughs> Komnata tajemnic, tak.
O.
<laughs> Jest, udało się, uff, mało brakowało.
<laughs>
A co, a co z tą orką? Uruchamiasz orkę?
No uruchomię.
O.
<laughs>
Umyj jej ząbki, ząbki, dawaj, wszystkie ząbki,
<laughs> Przerażające.
Przerażające to było, nie?
policzaj.
No ta orka najgorsza jest właśnie.
Ile miała ząbków?
No.
Dobra, tu nic nie uruchamiam. No i dobra, liczę na to, że...
O kurde!
Wow!
<laughs> O
<laughs> Dobra.
Wyleciał do dziury!
nie!
No, tak jest.
Dobrze poszło, dobrze.
Nie!
Nieważne.
No,
Okej.
No nie.
Nie no, spoko.
no i w ten oto sposób nie
Serio?
Nic nie uruchamiałem.
uruchamiając żadnej pułapki.
Najgorzej.
<laughs>
Dobry jesteś, Admirosie, no.
Też tak można. Nie, dobry jest, nie?
Macie freeruna.
Ach, Rilana.
Dobry jesteś, Admirosie, dobrze to rozegrałeś
Biegnijcie.
O,
No ale
wszystko.
A on
biegnijcie.
free run.
No, dzięki, dzięki.
żartował, widzisz.
Free run.
Cześć, Bakster.
Odpalam wszystkie pułapki, miałem powiedzieć.
To i tak nie po-, to i tak nam nie pomoże.
Wow.
No to, to nie jest free run.
<laughs>
<laughs> Free run.
<laughs>
To przeżyje po prostu to jest, nie?
Ale wpadł do tego, no.
A ludu nie odpaliłeś.
To było po prostu
Halo.
Lodu nie
No,
piękne.
odpaliłeś.
może czeka na nas, wiesz.
Odpal lód.
Nie, wbijajcie do lodu.
Odpal lód.
K.
Wbijaj się do lodu, <laughs> powiedział.
<laughs> Wbijajcie do lodu.
Trochę, trochę cykam, nie?
Do wody miało być, a nie do lodu.
Ja też chcę być aktywatorem chociaż raz w życiu.
O nie! No widziałem,
Ja też.
Czemu ja nigdy nie jestem?
widziałem.
Ale Rocky, ty nie musisz akurat być.
Kula.
Ale ja się dziwię, że ja nie jestem.
Hop.
No nie, jak to przeskoczyć? Kurde mol.
Może teraz będziesz blady.
Ja pierdzielę.
Go, go.
No nie no!
<laughs>
Masakra.
Boże, Rocky, jaki jesteś głupi, po
Poważnie no.
<laughs>
prostu.
Czekaj, odpalę wam to w odpowiednim momencie.
No bo ty
Dobra, odpal.
No.
byś, ty byś na pewno to lepiej zrobił.
O, dzięki.
O, dobry moment.
Idealnie.
Hej.
A.
Jej!
Dawaj, kręć turbinę, no.
<laughs>
I tak wszyscy zginą, bo to jest wyścig śmierci ogólnie rzecz biorąc.
O.
Niby taki,
Tak?
No.
niby taki death run, co nie, ale...
Dajmy. Jak to zrobić?
Ale i tak umierasz, nie?
No bez jaj,
Lodzio miodzio, co ty?
Dokładnie.
dwóch zostało już.
Plati.
Umierasz i nie, nie żyjesz.
Dawajcie Ala Akbar.
Ło, jak to się ślizga się.
Dawaj w bałwanki ktoś, Ala Akbar.
Właśnie najgorsze jest w tym, że się nie żyje, co nie, jak się umrze. To jest
A no,
No.
przerąbana sprawa.
rzeczywiście.
Boże, życiowy cytat. To jest
<laughs>
Potwierdzone.
najgorsze w tym, że, że się nie żyje, jak się umrze.
No. To powinno trafić na jastrzębie gramatyki.
No to jest najgorsze, co nie?
Przynajmniej nie kłamie, nie?
<laughs>
Kurde.
Jezu.
O nie, to jest najgorsza rzecz na świecie. Ja nie ogarniam tego systemu.
No Chucken sobie poszedł teraz. Poszedł sobie na drugą stronę.
Hop. Dobre.
Do bałwanków teraz poszedł.
Poczekaj, to jakoś tak...
I wraca się.
Ło!
O.
Boże, ja się boję w ogóle.
E, z tym skakaniem to tak słabo, wiesz?
Dobra, wraca się.
Nie wiem, o co chodzi.
Teraz.
I Chucken, Chucken nic nie robi. O.
Kurde.
O!
A, okej.
Dobra,
O.
Paliłem.
nieważne, co nie?
To, to chyba tyle.
No i tym akcentem
No,
Chyba tyle.
No,
zakończymy naszą
to tyle.
starczy.
przygodę z Death Runem. Elo, elo!
Jo, jo,
Elo, elo, trzymajcie się.
Ej, Hej.
cześć.